Co to jest?
Wiać!
I co teraz? Simon! Tam!
Wyportaluj nas gdzieś! Teraz!
To zło, które zagraża całemu światu.
Kto ich obroni, jeśli nie my?
Nie możemy się temu przyglądać.
Co tym razem próbuje nas zeżreć?
Wszystko.
Przy niej moje czary to żart.
Żeby ocalić żywych,
Mają przewagę. Czarno to widzę.
ożywią umrzyków.
Teraz moja kolej. Jak nieboszczyk się obudzi, można zadać mu 5 pytań, po piątym znowu umrze. Rlomon Terkades. Może źle akcentuję.
Ochyda.
Cudowne.
Już wkrótce.
Zabili cię w bitwie?
Tak.
Super. Jeszcze 4 pytania, tak?
Tak.
Nie, to nie było do ciebie. To się liczyło, czy nie?
Tak.
Cholera. Odpowiadaj tylko, jak mówię do ciebie, okej?
Tak.
Po co dodałeś okej na końcu zdania?
Nie dodałem.
No cudownie. Gdzie łopata?
Dungeons and Dragons. Złodziejski honor. Wkrótce w kinach.